Przez lata mieszkańcy ulicy Lipowej wyrzucali śmieci do pojemników ustawionych w pobliżu bloku numer 3. Jakiś czas temu stacyjkę śmietnikową przeniesiono jednak kilkadziesiąt metrów dalej, gdy okazało się, że ta dotychczasowa stoi w pasie drogowym i Zarząd Infrastruktury Miejskiej w Słupsku może pobierać od administratora pobliskich budynków, czyli w konsekwencji od mieszkańców, opłatę za zajęcie tego terenu. Administrator pojemniki na odpadki więc przestawił, ale po dawnej stacyjce śmietnikowej pozostał murek wyznaczający jej granice, a także tablica informująca o sposobie segregowania odpadów. Dla części mieszkańców okolicy to wystarczy, by wciąż traktować to miejsce jako śmietnik. Dlatego zobaczyć tam też można nie tylko odpady komunalne, ale również wielkogabarytowe, m.in. stare meble. Zarząd Infrastruktury Miejskiej, administrator tego terenu, o problemie wie. Wystąpił też z pismem do administratora bloków, by ten zlikwidował murek wokół byłej stacyjki śmietnikowej i w nową lokalizację przeniósł tablicę informującą o segregowaniu odpadów. Zdaniem urzędników to powinno przekonać mieszkańców, że pas drogowy nie jest już miejscem wyrzucania odpadów.